Moje ukochane strzelce, mam na imię Paulina, a to jest kanał Yin i Mar i dzisiaj znajdziecie tutaj rozkład na miesiąc listopad. Sprawdźmy, co Wam przyniesie. Dobrze, moi drodzy, zaczniemy od przetasowania sobie kart i zaraz sprawdzimy, jak wygląda listopad dla Was, co się wydarzy, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym miesiącu, moje drogie strzelce. A jeśli ten przekaz dzisiejszy, to przesłanie od kart Wam się spodoba, to bardzo proszę, żebyście zostawili w komentarzach zdanie listopad przyjmuję, taki komentarz, ok? Listopad i przyjmuję. No a teraz już sprawdźmy, co my tutaj mamy. Hmm. Moi drodzy, mm, następuje zmiana. Jesteście w momencie przemiany, czyli taka energia przyblokowania, energia braku siły, może jakieś przeziębienie, może jakaś choroba, takie poczucie bycia odtrąconym, poczucie bycia na, że tak powiem, odstawionym na jakiś dalszy tor, poczucie, że to, co chcecie zrobić, to Wam się nie może przytrafić, że nie macie jakiejś takiej siły przebicia w sobie w tym październiku. Ta energia się kończy, wychodzicie z tego, zdajecie sobie w końcu sprawę, że te więzy, że tak powiem, które Was w jakiś sposób blokowały, trzymały, ograniczały, są, tak jak tutaj na tej karcie zresztą to jest pięknie pokazane, są wyimaginowane w jakiś sposób, są nieprawdziwe, sami się może przyblokowaliście na różne rzeczy, sami wysłaliście taką energię, że, że, że coś się Wam może nie udaje, że, że ludzie Was w jakiś sposób nie rozumieją. Te wszystkie kajdany założone sobie samemu właśnie zostają zerwane. Więc możecie się poczuć nawet już w tym tygodniu albo w pierwszych tygodniach listopada, to takie będzie taki przełom, ok? Czyli te takie stare, złe, negatywne emocje, uczucia, myśli, zostawiacie to za sobą, zostawiacie to razem z październikiem, zamykacie ten etap i otwiera się dla Was nowe. Przeważnie listopad dla strzelców, bo wtedy zaczynacie, że tak powiem, w ostatnim tygodniu, prawda, mieć urodziny, więc to się zaczyna w którymś momencie taki jakby wasz czas. Słońce w ostatnim tygodniu ze Skorpiona przejdzie do Strzelca i zacznie Wam przyświecać. Teraz w Waszym znaku jest również Wenus, więc Wam się powinno zacząć darzyć. Powinniście mieć trochę więcej farta i trochę więcej szczęścia, a przede wszystkim więcej energii. I te dwie karty, słuchajcie, to wspaniale obrazują. Tutaj mamy ósemkę właśnie mieczy, która mówi o takich właśnie blokadach, o braku komunikacji, o takiej jakiejś niemocy. I mamy obok pazia pałeczek, który zresztą jest kartą, która Was reprezentuje w jakiś sposób. To jest ta energia właśnie ognista, to jest taka energia dziecka, to jest energia nowicjusza i strzelce są takie, nie chcę powiedzieć dziecinne, a dziecięce. Wy macie w sobie taką radość i taką wieczną chęć do jakiejś zabawy, do zdobywania, żeby się działo, do przygody. I to jest ta energia, która Wam w listopadzie w końcu zaczyna towarzyszyć. Czujecie, że odzyskujecie siebie i wracacie w jakiś sposób do siebie. Więc fantastycznie, prawda? Co my tutaj mamy? To są cztery, moi drodzy, karty na każdy tydzień, że tak powiem, jedna, więc mamy tutaj cztery tygodnie. No, no, no. Pięknie, kochani, jeszcze raz podkreślam, wychodzicie z jakiejś, nie wiem, krzywdy, z choroby. Ym, macie też takie poczucie, jakbyście chcieli trochę uciec, wiecie, w pierwszym tygodniu szczególnie to będzie Wam towarzyszyć. Taka chęć ucieczki trochę od obowiązków, od smutków, od rzeczywistości. Ym, możecie się jeszcze czuć na początku miesiąca wciąż w tej energii, że tak powiem, poprzedniej, czyli takiego trochę przytłoczenia sprawami różnymi, przebodźcowania i macie w sobie tą taką właśnie chęć, żeby to już się skończyło, żeby zacząć coś nowego w końcu, jakaś nowa przygoda, jakaś nowa, nie wiem, relacja, jakaś nowa rzeczywistość dla Was, nowa praca, co dla niektórych, więc ten moment takiej największej przemiany, powiedziałabym, będzie następował teraz w pierwszym tygodniu listopada. To jest to wyjście, że tak powiem, z takiej jakby larwy, nie? Jak jest gąsienica, zamyka się, potrzebuje czasu na przeistoczenie i w końcu wychodzi z niej piękny motyl. Więc ten motyl zacznie się wykluwać bardzo mocno w pierwszym tygodniu i tutaj widzę w czwartym tygodniu jakby ten proces się zakończy, kiedy faktycznie wy, jak te motyle, wyjdziecie i na, mm, I powitacie coś nowego, jakąś nową przygodę, czyli to, co wy, strzelce, lubicie najbardziej. Czyli taki ten pierwszy tydzień jeszcze przemiany, jeszcze może taki trochę, mm, też takie poczucie, że chcielibyście, żeby ktoś wam pomógł, że chcielibyście nie tyle pomógł tak y, y, fizycznie, prawda, y, chociaż może to też być jakaś wizyta u lekarza, natomiast potrzebujecie takiego kontaktu, żeby ktoś wyciągnął do was rękę, po was, tak? Czyli może czy czuć się, że jeszcze w jakiś sposób, nie wiem, nie możecie się właśnie wyjść na światło, nie możecie się wykluć i chcielibyście, żeby ktoś do was zapukał i powiedział: hej, jesteś tam, a jak się masz, a jak się trzymasz, czy wszystko z tobą w porządku? Będzie w was taka potrzeba, żeby takiego wsparcia od kogoś bliskiego. I słuchajcie, i to wsparcie na pewno dostaniecie i w pierwszym, przepraszam, i w drugim, i w trzecim yy, tygodniu. Tutaj widzę, patrzcie, ile emocji, ile miłości. Mamy dwójkę pucharów, yy, czyli spotkania, czyli dla niektórych randki, czyli może faktycznie, jeśli na przykład jesteście singlami i do tej pory w październiku niekoniecznie coś w tych tematach miłosnych się działo, prawda? Czuliście może, że ktoś was zawiódł, że z kimś, kim zaczęliście się spotykać, sprawy nie wypaliły, może doświadczyliście tak zwanego ghostingu, czyli ktoś się przestał do was odzywać, to ten drugi tydzień i trzeci listopada widzę przemianę, widzę jakieś nowe relacje, jakieś nowe związki, nowe możliwości. Wyjdziecie z jakiegoś takiego trochę marazmu i poczuciu, poczucia beznadziei i zaczniecie właśnie mieć znowu nadzieję, że jeszcze ta miłość do was przyjdzie. Moi drodzy, jeśli jesteście w relacjach, jeśli jesteście w związkach i na przykład właśnie październik przyniósł takie ochłodzenie albo jakiś brak kontaktu, może wasza druga połówka gdzieś wyjechała albo wy musieliście gdzieś wyjechać, jeśli chodzi o sprawy, dajmy na to, prawda, służbowe, bo tutaj w tej szóstce mieczy też widzę jakiś wyjazd, no to tutaj z powrotem ta unia, spotkanie się z powrotem dwóch dusz, dwóch serc i tworzenie jedności, moi drodzy. Więc ten listopad będzie bardzo miłosny, będzie, nieważne czy jesteście, tak jak mówię, do tej pory byliście sami, w listopadzie przestajecie być sami. Spotykacie drugą osobę, z którą macie szansę w przyszłości stworzyć piękny związek i mm, jakiś taki trwały, zdrowy i, i taką piękną relację, która może się również faktycznie y, skończyć, no nie wiem, małżeństwem, zbudowaniem rodziny, zbudowaniem domu. Tutaj w asie pucharów jest wszystko, moi drodzy, możliwe. Więc leczenie emocji, wychodzenie z choroby, ale też takie poczucie, że jesteście kochani i że w końcu, gdzie tutaj w tej ósemce mieczy pod spodem czuliście się, że może się samotni w jakimś sensie, prawda? Że nie, nie mieliście nikogo bliskiego, chociaż to jest takie poczucie mocno iluzoryczne, tak naprawdę, to drugi i trzeci tydzień listopada przyniesie Wam, że tak powiem, serię dowodów, że tak nie było, tak nie jest. Jesteście kochani, macie bliskich wokół siebie i szczególnie tutaj takie sprawy sercowe będą ważne. No i na koniec, kiedy słońce wchodzi w ostatnim tygodniu w Wasz znak zodiaku, poczujecie wiatr w żagle, że Wam się chce, że to jest ta Wasza energia, że to jest ten moment, chcecie zacząć coś nowego, jakąś nową przygodę, jakiś nowy projekt, nowy związek. To jest tak, że był moment może właśnie zastanawiania się, jakiegoś takiego przestoju tutaj widzę i czwarty tydzień listopada przynosi właśnie ten pierwszy krok ku nowemu, ku jakiejś nowej e, przygodzie, ku mm, nowym możliwościom, moi drodzy. E, Co w sprawach domowych, co w sprawach rodzinnych? Mamy tutaj dziewiątkę pałeczek. Powiedziałabym tak, słuchajcie, że pracowaliście dosyć ciężko, żeby wyjść z jakiegoś właśnie marazmu, z jakiejś takiej trochę beznadziei, z jakiegoś takiego przyblokowania i już jesteście, że tak powiem, właśnie widzicie to światełko w tunelu i nagle ktoś z waszej rodziny, że tak powiem, będzie chciał wam trochę może wbić jakąś e, szpileczkę. I tak, żeby wam się jednak może nie do końca gdzieś tam to coś powiodło. Tak jakieś czuję w tej karcie ze strony waszej rodziny, to mogą być wasze dzieciaki, to mogą być wasi rodzice, to może być jakaś zazdrosna siostra na przykład, nie? Że komuś się nie do końca, moi drodzy, będzie ym, to podobało, że jakby wychodzicie właśnie z tego y, złego stanu w dobrostan. Tutaj widzę jakieś takie potrzebę obrony swojej również racji i przedstawienia, że tak powiem, jakichś argumentów, ym, jeśli chodzi o sprawy domowe, jeśli chodzi o sprawy y, pracy, jeśli chodzi o waszą pracę, o wasze finanse, to będziecie może musieli się wykazać jakimś takim sprytem, czuć, że musicie przechytrzyć pra-, y, przeciwnika. Więc na przykład jeśli macie taką sytuację w pracy, że nie wiem, staracie się o awans, staracie się o podwyżkę, to tutaj widzę, że mm, trzeba się będzie właśnie wykazać e, szybkością, sprytem, żeby, że jak powiem, wygrać przed rywalami, tak? Bo ktoś inny może się starać o to samo, co wy. Więc tutaj jest ważny też taki dobry plan, nie? Albo taki spryt, ale słowny, tak? Jakieś argumenty, dlaczego to wy, a nie inni, ale ważne jest, bardzo ważne jest w tej karcie, żeby to była walka, walka, przepraszam, fair play.
Żebyście zastanowili się nad swoim zachowaniem, czy wasze zachowanie jest, wiecie, w porządku, żeby tutaj nie było jakichś takich nieczystych gierek. To jest ważne, więc albo ktoś może chcieć właśnie takimi nieczystymi gierkami wyjść przed szereg i strącić was, że tak powiem, z jakiegoś waszego piedestału, z jakiegoś stanowiska być może nawet, i pójdzie do szefa albo do jakichś innych osób i będzie was na przykład chciał obgadać za waszymi plecami, więc na takie osoby trzeba uważać, ale ważne jest to, żebyście to wy nie byli takimi osobami, więc żebyście mieli jak najbardziej, że tak powiem, czyste tutaj intencje. I jeśli chodzi o związki, moi drodzy, o wasze relacje miłosne, no to tutaj mamy rycerza pałeczek, więc dużo seksu, dużo miłości, dużo randkowania, dużo wymiany informacji, więc taka komunikacja będzie się działo, będzie się go, będzie gorąco, że tak powiem, moi drodzy, w listopadzie. To jest przesłanie dla Was. I teraz tak, mam tutaj taką dodatkową talię, to są karty wyroczni, więc chciałabym, żebyście potraktowali tą kartę, która wypadnie, jako taką kartę radę, jako jakąś taką afirmację, ta chce wypaść, że, która Wam będzie w jakiś sposób przyświecać. I to jest karta, która nosi tytuł Miłość przebudza moją duszę. I ym, pod spodem jest napisane, że zacznę, zacznę prawdziwie kochać siebie miłością, która właśnie budzi moją duszę. Moje serce jest otwarte na dawanie i otrzymywanie miłości. Moi drodzy, to jest piękna karta, która mówi dużo o kochaniu, o kochaniu siebie, o kochaniu innych, o dawaniu miłości, o dostawaniu miłości. I ta karta tutaj pięknie łączy się z tymi dwiema, dwójką pucharów i asem pucharów, gdzie w listopadzie miłość będzie najważniejsza. To jest miłość, która w jakiś sposób wstrząśnie, przebudzi z tego takiego tutaj, kochani, stanu, o którym mówią te miecze, tak? O takiej potrzebie, o takiej izolacji, o takim odtrąceniu, o byciu gdzieś daleko. Ta karta budzi Was do życia, otwiera Wasze serce, ok? Tu mamy pięknie as, as pucharów. To jest właściwie ta sama karta, to jest ta sama energia. Miłość, kochanie, Też seks tutaj widzę. Taka wasza energia, moi drodzy, strzelcowa, że tak powiem, ognista, zmienna, coś się zmienia, jakaś nowa przygoda tutaj na Was czeka. Także same rewelacje, same dobre rzeczy. W pracy, no dobra, no w pracy może trzeba będzie trochę pouważać, może trochę z rodziną chwilę na bakier, ale wszystko jakby kończy się summa summarum dobrze. Także moi drodzy, wszystkiego najlepszego. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i do zobaczenia.